Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Witajcie, moi drodzy. Jest 29 maja 2019 roku, środa i mamy następny sklep, kolejny sklep Fortnite. Nie mamy nowości, mamy za to nowy styl dodanej już postaci, która wcześniej była w sklepie. To jest cień z zestawu Gang Kobry, który dostał dwa nowe style. Taką motocyklistkę w turkusowej kurtce i w kasku. I podobną wersję tego samego skinu, tyle że bez kasku. Jak również mamy do tego zestawu plecak. Specjalistka od balistyki, tak się nazywa ten plecak. Nie wiem czemu. Dobrze, mamy również w sklepie Pajęczego Rycerza razem z jego super plecakiem. Cały design tych skórek jest rewelacyjny. Jak i mamy arachnę w sklepie. Pajęczycę ze swoim niesamowicie fajnie zrobionym plecakiem. To cały ten komplet jest rewelacyjny, jest po prostu bosko dopracowany. Szczegółowość tego jest niesamowita. I design też jest niesamowity. W tym samym zestawie mamy dalej jeszcze sieciołamacza, wymieć pajęczyny i lotnię, która też wygląda niesamowicie fajnie. Jest jeden z bardziej udanych zestawów. Mamy tryb bestii. Oczywiście w czterech zestawach, w czterech stylach do wyboru, czyli nosorożec, lew, leopard i tygrys, tak? Znaczy to jest lew, a to będzie co? To będzie tygrys? Do tego mamy zbierak, miażdżyciel, też w czterech zestawach, w czterech stylach. I lotnię, która też jest w czterech stylach. W dalszej mamy do wyboru, w dalszej części sklepu mamy mistrzynię maki, czyli dla wszystkich, którzy uwielbiają sushi. No i cały zestaw zresztą nazywa się sushi. I plecak, który nazywa się krewetek, moi drodzy. Przecież on chyba nie jest z krewetką, tylko z łososiem, ale dobra. Mamy muzyczkę.
Mamy komandosów. Prosta, niezbyt skomplikowana skórka. 800 fałdolców, czemu nie? Całkiem ładna czarna. Ale są lepsze, jak wiecie. Mamy wajchę w sklepie, czyli też z zestawu Gang Kobry. To jest taki pedał gazu, wygląda na to pomieszany z jakimś jeszcze szaftem, z takim dźwignią zmiany biegów. Taki bardzo motocyklowy, znaczy motocyklowy, motoryzacyjny zbierak w ten sposób. Co jeszcze mamy? Mamy kręcenie pochodniami. Jedna z ładniej animowanych emotek. Droga, co prawda, ale myślę, że warta swojej ceny jak najbardziej. I mamy elektryczny swing. No dobrze. I to by było na tyle w dzisiejszym sklepie. 29 maja 2019 roku, środa. Mnie jutro niestety nie ma. Spędzam czas z żoną na urlopie. W czwartek również nie, także widzimy się w piątek na Fortnite. Moi drodzy, od 14. Mam taką nadzieję, że od 14, jeżeli coś się zmieni, no to dowiecie się z powiadomienia na YouTubie. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie i do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej, hej. Żółwik.